Czynniki, które zniechęcają nas do oszczędzania, są bardzo różne. Najliczniejszą grupę, mianowicie jedną trzecią społeczeństwa, stanowi grupa, którą moglibyśmy zdefiniować jako typ konsumujący. Mianowicie jest to grupa, która nie posiada oszczędności, w sumie deklaruje, iż chciałaby oszczędzać, ale również otwarcie przyznaje, że nie potrafi, nie wie, jak zmienić sposób zarządzania budżetem gospodarstwa domowego, ale jednocześnie poszukuje uzasadnień tego stanu i ocenia, iż jeden z motywatorów do oszczędzania i czynników warunkujących oszczędzanie to wzrost dochodów. Kolejna grupa, stanowiąca już jedną piątą społeczeństwa, to znowuż osoby, które uzyskują relatywnie wysokie dochody, ale również nie oszczędzają. Jest to typ w dużym stopniu konsumpcyjny, który ulega chwilowym zachciankom, ale również najczęściej dobrze się nie czuje w tej sytuacji, ponieważ dochody umożliwiają realizację oszczędności, natomiast prowadzony styl życia w sposób skuteczny to utrudnia. Na przeciwległym biegunie spośród tych sześciu segmentów są osoby, które w sposób bardzo systematyczny podchodzą do kwestii oszczędzania i w szczególności ich paradygmat patrzenia na oszczędzanie jest również odmienny, mianowicie patrzą jako na proces systematyczny związany z oszczędzaniem raczej niewielkich kwot, natomiast z przestrzeganiem zdefiniowanych wcześniej zasad. Co warte jest, co warto podkreślić, jest to, ten, jest to ta grupa osób, która również bardzo często ma tak zwane dobre nawyki związane z oszczędzaniem i z zarządzaniem budżetem gospodarstwa domowego wyniesione z domu rodzinnego.
Poziom oszczędności y, powinien wynosić około minimum dziesięć procent naszego dochodu rocznego czy miesięcznego. I wówczas no, to jest mniej więcej jedno, jeden miesięczny nasz dochód. Wtedy jesteśmy y, przynajmniej y, zabezpieczeni przed, przed jakąś naprawdę gwałtowną zmianą. Ale oczywiście lepiej, gdyby to było dwadzieścia procent bieżącego dochodu i dlatego oszczędzanie nawet poniżej tych dziesięciu procent dochodu jest bardzo istotne, bo nawet jak się nam nie uda zaoszczędzić w jednym miesiącu, no to świadomość tego, że chcielibyśmy, żeby przynajmniej w skali roku było to około dziesięć procent, jest bardzo ważna.